Siemanko. Dzisiaj walczę z geberitem. Pierwsze kroki z geberitem, kiblem. No i pierwsza poprawka, taka jaka tutaj wyskoczyła. Generalnie trzeba było rurę trochę podciąć, bo nie wychodziła centralnie na środku. Centymetr z kawałeczkiem. Źle było wliczone. No i taka pierwsza, pierwsza tutaj poprawka. Trzeba było trochę betonu wyciąć, szybka robota. Ale żeby było ładnie centralnie, żeby potem na płytkach coś brzydkiego nie wyszło. Także wolałem to zrobić. No i dzisiaj walka z geberitem. No i geberit, jaki został zakupiony, właściwie dwa. To coś takiego, chyba, chyba taki mocny standard, jeżeli chodzi o jakość i stosunek do ceny. Tak to wygląda numer. osiemset parę złotych plus, plus takie jinksy do łapania trzeba dokupić do ściany. Geberit się prezentuje tak. No i generalnie macie w zestawie w sumie wszystko, co wam potrzeba do podłączenia. Jeżeli dobrze rura jest wyprowadzona. Dostajecie taką przejścióweczkę z dziesiątki na dziewiątkę, chyba dziewiątka jest. To kolanko geberitowe. Tak. No i nic, tylko montować. Także ja składam rurki i przymierzam, czy tutaj dobrze wymierzyłem. Dobra, następna kwestia, która mnie nurtowała przed zakupem, bo zakup planowałem już przed wylaniem chudziaka, ale były różne sprzeczne opinie, jeżeli chodzi o możliwość wyciągnięcia tych, yy, tych nóżek. Spotkałem się z filmem, gdzie ktoś musiał dorabiać po długości te nogi, czy tam kupować inne, no bo przy dwudziestu centymetrach styropianu stelaż nie wychodził na wysokość taką, jaką powinien. No tutaj powiem Wam, że starczyłoby spokojnie, sorry, ale trzymam telefon w ręce. Już Wam mówię, ile bezpiecznie można wyciągnąć te nóżki. Jak widzicie, trzydzieści siedem centymetrów bezproblemowo, czyli biorąc pod uwagę, że przykładowo będziecie mieli dwadzieścia centymetrów styropianu i sześć wylewki, co daje nam dwadzieścia sześć centymetrów, to jeszcze macie dyszkę zapasu. Także bez problemu, myślę, że do dwudziestu pięciu, dwudziestu siedmiu centymetrów, jeżeli macie styropian plus podłogę, no to nóżki w tym akurat modelu będą pasiły. Także, także ja zjeżdżam już nim do dołu, bo oczywiście tak wysoko na tronie siedzieć nie będziemy. No i taka informacja, bo ja takiej informacji nie znalazłem. Na informacji na stronie tego producentów były takie dosyć niejasne dla mnie te informacje, więc, więc ale może ja nie umiem czytać po prostu. Dlatego robimy na chudziaku to.
Dobra, następnym etapem przed podłączeniem tego ustrojstwa jest ustawienie go na właściwym poziomie. No, generalnie przyjęło się tak, że ustawia się takie geberity metr od, od podłogi. No tutaj macie zaznaczone naklejką, gdzie ten metr wychodzi. Najlepiej łapać się do tego, co jest tutaj wytłoczone w tym plastikowym zbiorniczku. U mnie jest ustawione to dwa centymetry wyżej, troszkę będzie trzeba podnieść, a ze względu na to, że doliczyłem tam ewentualną podłogę. Wiadomo, że tej podłogi dwa centymetry nie wyjdzie, ale czy to będzie centymetr w tą, czy centymetr w tą, no to, to już jest kwestia indywidualna. No teraz dotnę rurkę, żeby była już tam przygotowana, póki można tym ruszyć. No i montaż do podłogi, do ściany. E, tutaj pamiętajcie o podłogówce, żebyście się nie rozpędzili. Ja akurat od tej rury mam dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia centymetrów yy, odstępu. Tutaj jeszcze będzie profil C W pięć. Yy, C W pięć albo C W siedemdziesiąt pięć może być. Yy, przy C W siedemdziesiąt pięć po prostu musicie obrócić te nóżki o dziewięćdziesiąt stopni, także przy pięćdziesiątce zostają tak. W przypadku kiedy, kiedy jest siedemdziesiątka piątka, są obracane o sto osiemdziesiąt, o dziewięćdziesiąt stopni. Także ja przycinam rurkę, przygotowuję profil i montujemy. No i konstrukcja tutaj przygotowana. Oczywiście trzeba było e, geberita poprawić, no bo tutaj tam dochodzi pół centymetra. Tu dwa kołeczki pod geberita, tu dwa kołeczki wycentrowane. No i montaż teraz. No i kibelek zamontowany, wypoziomowany na każdej płaszczyźnie. Zwieńczeniem tego poziomowania może być założenie tutaj zawleczek kontrujących. O, chyba nie założę. Nie założę z tym telefonem w ręku, no ale wiecie, o co chodzi. Generalnie z jednej i z drugiej strony trzeba wcisnąć taką zawleczkę. No i tyle. Teraz zostaje tylko zrobienie konstrukcji tutaj pod płyty G K. No i będzie można korzystać. No i kanalizę też mamy ładnie przyczepioną do Geberita. Tak to wygląda. Wszystko ładnie się dopasowało. Łukasz jest zadowolony.
No i teraz pozostaje podłączenie wody. Generalnie tutaj po wyjęciu, tutaj, po wyjęciu tego panelu trzeba podłączyć ten wężyk. Bez kluczy jest zaznaczone. Ja troszeczkę dociągnąłem, no bo musiałem troszeczkę, ale tylko troszeczkę. A z tyłu możemy wypuścić to albo w tym miejscu, yy, albo tutaj na górze, gdzie nam będzie wygodniej. Tutaj jest już przygotowany otwór, tutaj nie. No i ja mam to tak rozwiązane, że pan hydraulik Wojtek mi Pexa bardzo fajnie yy, przepuścił, tak jak widzicie. Generalnie on jest przyczepiony, yy, więc można sobie go tutaj dopasować. No a dziś yy, w hydraulicznym kupiłem jeszcze taką złączkę. Yy, zaraz wam pokażę, sorry, że trzęsę, ale trzymam w ręce. To jest taka złączka. Yy, to przykręcamy, oczywiście pakuły stosujemy yy, do Geberita. Potem to wkręcamy w tą końcówkę od Pexa. No i to potem skręcamy i powinno być gites majonez. Wszyscy mówią, że nie należy tutaj stosować żadnych wężyków takich właśnie tego typu jak tutaj mamy. No bo potem po zabudowaniu już raczej ciężko się tutaj dostać. Więc myślę, że takie rozwiązanie jest bardzo fajne. Zwróćcie, jak wasz hydraulik będzie tutaj ogarniał tą sprawę. No jeżeli będzie na peksie, no to fajnie, bo można tym podejść, potem tym peksem można ruszyć, podpasować to. No jeżeli będzie na innym, no to będziecie musieli kombinować. No ale u mnie jest taki. Podłączenie będzie bezstresowe, więc tyle w temacie. No i instalację samego Geberita można uznać za zakończoną. Woda puszczona na razie do tego punktu, tu jest zakręcone. Będę patrzył na razie, czy tutaj się coś dzieje niepokojącego, ale się nie dzieje. I myślę, że się dziać nie powinno, no ale będę obserwował. No i teraz kupujemy profile i lecimy z zabudową. Tyle jeżeli chodzi o instalację Geberitu. Generalnie nie ma nic skomplikowanego. Poziom trudności dla średnio yy, ogarniętego majsterkowicza w skali jeden do pięciu, jeden bym powiedział. Wiadomo, trzeba uważać nad tym, żeby dobrze to wszystko było wypoziomowane. No i tutaj, jeżeli chodzi o samą część instalacyjną, trzeba dobrze to ogarnąć, no bo wiadomo, że potem już nie będzie do tego dostępu. Ja tutaj jeszcze sobie złapałem ten, tego peksa na wszelki wypadek taką obejmą. Tak, pro forma. Wiadomo, że to się jakoś tutaj nie będzie ruszać. Dałem tutaj jeszcze otulinę, żeby ta woda się tutaj nie skraplała. Wiadomo, zimno, ciepło. No i tyle.
Na razie.